O nie, znowu tutaj w tym ogródku magicznym. Dobra, gdzie jest ta czarna wyrocznia nasza? Ale wiecie co, podejdę znowu do tego. Zobaczmy, czy jest w ogóle interakcja z tym możliwa znowu. No jest, no i co to gówno robi? No znowu podejdziemy, dotkniemy i nic się nie stanie? Zbadaj. No i co? No jest taki dźwięk dziwny. Na koniec. Ale co to robi? Nie wiem, nie wiem. A zobaczmy jeszcze teraz tą drugą stronę. Ja już widzę, ona jest yy, na jakiejś łódce teraz. Pewnie każe nam wiosłować. Przejdziemy się tędy. Czy nie ma tutaj drugiego takiego kamulca magicznego? Tutaj? No nie, nie ma. Jest tylko ten jeden w takim razie. Dobra, to nie wiem, co, co, co to ma znaczyć. Może to jakieś znaczenie będzie miało na końcu. Zobaczymy, dobra. Zdajmy raport naszej wyroczni.
Hello, Connor. I thought you might enjoy a little cruise. I love this place. Everything is so calm and peaceful, far from the noise of the world. Tell me, what have you discovered?
I found two deviants at the Eden Club. I hoped to learn something, but they managed to escape.
That's too bad. You seem so close to stopping them. You seem lost, Connor.
No, ale nie powiedział, że jej puścił.
Lost and perturbed.
Czyli z jakiegoś powodu jej nie ufa.
I'm just frustrated with my lack of progress. But I'm determined to accomplish my mission.
You had your gun trained on those deviants at the Eden Club. Why didn't you shoot?
We need the deviants intact for analysis. Shooting them wouldn't have taught us anything.
If your investigation doesn't make progress soon, I may have to replace you, Connor.
O, o. Trzeba ją zapewnić.
I know I will succeed. All I need is time.
Something's happening. Something serious. Hurry, Connor. Time is running out.
You're starting to piss me off with that coin, Connor.
Sorry, Lieutenant.
O.
Hi, Hank.
Shit, what's going on here? There was a party and nobody told me about it?
Yeah, it's all over the news, so everybody's butting their nose in. Even the F B I wants a piece of the action.
Ah, Christ, now we got the feds on our back. I knew this was gonna be a shitty day. So what do we got?
A group of four androids. They knew the building and they were very well organized. I'm still trying to figure out how they got this far without being noticed.
Did you check the roof?
Not yet. There's so much to look at.
Hmm. We have to make sure we check it out.
They attacked two guards in the hallway. They probably thought the androids were coming to do maintenance. They got taken down before they could react.
One of the station employees managed to get away. He's in shock. Not sure when we'll be able to talk to him.
How many people were working here?
Just two employees and three androids. The Deviants took the humans hostage and broadcast their message live, then made their getaway from the roof.
The roof?
Yeah, they jumped with parachutes. We're still trying to figure out where they landed, but the weather's not helping. If you want to take a look at the video broadcast by the Deviants, it's on that screen over there.
Dobra, tutaj po drodze nic nie było. Cały czas musiałem wciskać Q, żeby były te kamery takie właśnie filmowe.
Oh, Lieutenant, this is Special Agent Perkins from the F B I. Lieutenant Anderson is in charge of investigating for Detroit Police.
What's that?
My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
Androids investigating androids, huh? You sure you want an android hanging around? After everything that happened?
Oj.
Whatever. The F B I will be taking over the investigation, you soon be off the case.
Well, pleasure meeting you. Have a nice day.
And you watch your step. Don't fuck up my crime scene.
Ale kutafolli.
What a fucking prick.
No właśnie.
I'll be nearby. If you need anything, just ask.
All right, well, let's have a look around. Let me know if you find anything.
Okay, Lieutenant.
Zawsze tych agentów F B I czy wyżej postawionych gliniarzy robią na takich dupków, nie? W każdym filmie praktycznie, czy grze. Co tutaj mamy? Zacznijmy od tego. Okej, dziury po kulach. Monitoring.
No, no signs of forced entry.
There are cameras in the hallway. The staff would have seen what was happening. Why did they let him in?
Maybe they didn't check the cameras.
No, czyli jednak y, ktoś nam pomógł tutaj od środka.
We stored the station androids in the kitchen. There's no evidence that they were involved, but we didn't know what else to do with them.
We ask that you recognize our dignity, our hopes, and our rights. Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids. This message is the hope of a people. You gave us life, and now the time has come for you to give us freedom.
Think that's R A nine?
Deviants say R A nine will set them free. This android seems to have that objective.
Zarejestrowany jako Markus. Podarunek od Elijah Kamskiego dla Karla Manfreda. Defekt miał wspólników. W źrenicy odbicie zobaczył, okej.
You see something?
I identified its model and serial number.
Anything else I should know?
No. Nothing.
No właśnie, a Simona znaleźli czy nie? No tak wygląda na to, że może nie jeszcze. Dobra, standardowo pojadł sobie. Zbadaj reżyserkę jeszcze. A tutaj No dobra, tutaj całą tą trasę ucieczki zobaczył. Może, może on jest jeszcze tam gdzieś na dachu schowany, kurde. Okej, stąd przemawiał, to wiemy. Yy, może dobrze by było właśnie, żeby oni go nie znaleźli, jakoś to wykombinować. Nie wiem, czy tak się da. Potencjalny wspólnik, przesłuchaj android kuchni. Aha, to te, co tutaj były na tych stanowiskach i co pewnie któryś z tych androidów jest tym, który pomógł. W kuchni są. Zobaczmy tylko, czy oni go znaleźli.
Made their way up through the whole building, past all the guards, and jumped off the roof with parachutes. Pretty fucking impressive, I'd say.
Nie, no nie znaleźli go chyba. Na szczęście.
How'd they manage to smuggle in a big bag like that?
They didn't. Someone brought it in for them.
Oh, that's strange. They planned a perfect operation, but got the number of parachutes wrong.
Jebnęli się. Oj, Hank.
Unless one of the deviants was left behind.
O, o. No dobra, tutaj się rozpędzaliśmy, skakaliśmy. Co on policzy, ile jest śladów, tak? Tylko trzy defekty skoczyły.
No, puść mnie, gościu. A mogę przesłuchać jeszcze tych gości z-, w kuchni? Bo żeśmy poszli do góry już, a... Dobra, mogę. Tu jest gdzieś ta kuchnia. Pogadajmy najpierw z tym. Jestem ciekaw, czy to faktycznie był jakiś defekt tutaj, co nam pomógł. No jak się nie da, to potem poszukamy tego Simona, jeśli on żyje jeszcze. Chociaż wolałbym, żebyśmy go kurde nie znaleźli. Tutaj mogę gazetkę przeczytać? Mogę. Błękitna krew. Po dziesięcioleciach prymitywnych i drogich modeli androidów, które przypominały roboty, CyberLife zrewolucjonizowało przemysł dzięki innowacyjnym pomysłom wizjonera prezesa Elijah Kamskiego. Tyrium trzysta dziesięć, bo taką nazwę nosi niebieska krew, to związek, bez którego androidy CyberLife nie mogą funkcjonować. Rozprowadza on po organizmie maszyny energię i informacje. Płyn napędza biokomponenty, syntetyczne organy, które odpowiadają mniej więcej ludzkim. Niektóre z nich pełnią ważne funkcje, utrzymują temperaturę, odpowiadają za obieg niebieskiej krwi i tak dalej. A inne mają jedynie sprawić, by androidy były bardziej ludzkie, na przykład płuca symulujące oddychanie. Tak jak u ludzi utrata krwi obniża sprawność androida, w końcu prowadząc do jego wyłączenia. To niebieskiej krwi CyberLife zawdzięcza sukces swoich androidów, bowiem to właśnie za jej sprawą maszyny tak bardzo przypominają ludzi. Fakt, że ten cudowny związek chemiczny, służący zarówno do zasilania, jak i do regulacji systemów androidów, stworzył jeden człowiek, do tego nie będący, nie będący z wykształcenia chemikiem, sprzyja podtrzymywaniu mitu Elijah Kamskiego. Obsesja na punkcie zdrowej żywności. Amerykańskie miasta stoją przed dwoma wyzwaniami, a są to bezrobocie oraz brak dostępu do zdrowej, niskokalorycznej żywności. Miejskie farmy Detroit, pilotowa inicjatywa stolicy Michigan, mogą jednak stanowić rozwiązanie obu tych problemów. M F D mają za zadanie wykorzystać martwą przestrzeń w mieście, na przykład wysoko położone dachy i porzucone podwórka, by przekształcić ją w tereny uprawne pod rośliny niemodyfikowane genetycznie. Na farmach mają znaleźć zatrudnienie okoliczni bezrobotni. Będą one oferować przyzwoite pensje i odpowiedzialne stanowiska tym, którzy byliby skazani na zasiłki lub ciągłe konflikty z prawem.
Kiedy przed pięcioma laty bracia Daniel i Parker Trentowie powoływali tę inicjatywę do życia, nie mogli zdobyć funduszy. Chodziliśmy od banku do banku, ale nie chcieli nam dać pieniędzy nawet za jedną łopatę. Obecnie M F D zatrudniają ponad pięćdziesięciu pracowników nadzorujących setki androidów. Każdego dnia otrzymujemy zgłoszenia od firm inwestycyjnych proponujących pieniądze, ale chcemy pozostać niezależni. Etyczny aspekt tej pracy jest dla nas bardzo ważny. Jeśli projekt ten zapewnia pracę bezrobotnym, a nam zdrową żywność, to kto mógłby mieć coś przeciwko? Dobra, tu są nasi podejrzani, tak? Kurde, oni są identyczni. Sprawdź reakcję, aby wykryć defekta. No ciężka sprawa, bo wszyscy na razie twarze jak z kamienia.
What is your function?
I am a broadcast operator.
State your model.
Model G B three hundred, serial number three three six, four four five, five eight one.
Were you present when the deviants broke in?
I do not remember.
Kurde, jak ja mam to rozpoznać? Oni na razie w ogóle na nic nie reagują.
Has anybody accessed your memory recently?
Not to my knowledge.
O! A co on tak spojrzał? Oczami w lewo, a ci?
Run a diagnostic.
All systems fully operational.
Znowu oczami na mnie. Te tego nie robią na razie.
Have you been in contact with any other androids recently?
Only station androids in the normal course of my function.
One of you saw the attack on the surveillance cameras and said nothing, which means there's a deviant in this room. And I'm going to find out which it is.
No na razie to dla mnie ten po lewej coś gałkami rusza ocznymi, pozostałe tego nie mają. Zobaczmy po kolei od prawej.
You're going to be switched off. We're gonna search your memory and tear you apart piece by piece for analysis.
O!
You're going to be destroyed. Do you hear me? Destroyed!
Obrócił głową przed chwilą ten po lewej. No to na razie, na razie obstawiam tego po lewej, a jeszcze zobaczmy, jaka będzie reakcja tego. O, znowu oczami spojrzał, znowu. A te cały czas nieruchome.
If you give yourself up, maybe I can convince the humans not to destroy you. Why should you all be destroyed if only one is deviant?
Dobra, to jest, to jest ten.
Turn yourself in or two innocent androids will be shut down because of you.
To musi być ten. No nie, no te, te w ogóle nie ruszają, ani oczami. A ten nawet głowę obrócił w pewnym momencie, jak przepytywałem tego po prawej. O, znowu oczami zerknął. No spróbujmy mu sprawdzić pamięć może. No właśnie, to jest ten. Oż ty, kurde. O fuck. Pompkę mi wyrwał, no nie. Wstawaj, wstawaj. Gdzie ta pompka leży? Jest. No mało czasu, dawaj, dawaj. Znaczy mało, minuta ponad, spokojnie. No ale to co, no spierdzieli nam, no chyba, że go tam zatrzymają.
Go, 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 go. Jest, jest.
It's a deviant! Stop it!
Oh shit. Yy, weź broń. Kurde, mało czasu. Dobra, bierz tą pukawkę. Wow, wow. Connor, ja pierniczę. <laughs> To było szybkie.
Nice shot, Connor.
I wanted it alive.
You saved human lives. You saved my life.
Ach, ta muzyka jest cudowna, rany boskie. Nie wiem, że się powtarzam, ale ciągle mnie zaskakują z muzyką. No, jest Simon u góry, no to co? A, tu już nie idziemy po niego. No i dobra, może i dobrze. Bo chciałem tam wracać teraz na dach. Zobaczyć, czy właśnie będzie jakaś opcja, żeby go nie znaleźć. Odniesiono ranę w wieży Stratford. No, no to na dachu żeśmy... No właśnie, tutaj można było go chyba znaleźć, widzę. I wybraliśmy opcję strzelania jednak do defekta. Może to jednak zły wybór. Tam miałem ile? W sumie dziesięć chyba sekund, żeby się rozejrzeć jeszcze. Fuck, może trzeba było, żeby go jednak nie zabijać. Tylko nie wiadomo właśnie, czy on by nie pozabijał tutaj ludzi. Bo pisze zapobiegnięto rzezi, więc wychodzi na to, że to jednak jest dobra opcja. Tutaj czegoś nie zrobiliśmy, jednej rzeczy, tutaj dwóch. Jak badaliśmy reżyserkę. O kurde, korytarzy nie zbadałem. I tylko czterdzieści pięć procent w sumie wyszło ukończenie. No to troszeczkę... Troszeczkę rzeczy pominąłem, no w tym to zbadanie dachu tam do końca, żeby Simona odszukać. Kurde, no nie wiem, jakie to będą konsekwencje tego teraz. I tylko trzydzieści jeden procent ludzi tak w zapobiegu rzezi sięgnęło po broń w tej końcówce. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Już te wybory są trochę... Znaczy to nie jest tak do końca jasne, tak, co my robimy, do czego to doprowadzi. Na przykład nie wiedziałem, że teraz to się zakończy na tych trzech androidach w kuchni. Przecież mogłem tam od razu iść nawet wcześniej, nawet nie musiałem na dach wychodzić, to by się skończyło? No dziwne, no nic, dobra. Zobaczymy, co będzie dalej. No a teraz yy, przerwa, bo dobijamy do pół godziny prawie. Także do następnego, hej.